Cześć, witam was, drodzy państwo, i serdecznie pozdrawiam, a spotykamy się w niemiłych okolicznościach, bo w miejscu, gdzie zginęliśmy w poprzednim odcinku, to musimy jakiś plan na tych panów wymyśleć. Ja nie mam żadnego dobrego pomysłu jeszcze. Jakbym ich tu zwabił. No ale to mi nazbyt wiele da. Może po cichu, ale oni chodzą przeważnie parami. O, teraz się rozłączyli. Nie, nie. Kolego, ty nie tak. Nie usłyszą tego, dobra. Dwóch będzie zawsze łatwiej załatwić, bo też, drodzy państwo, spójrzcie, nie mamy nic do leczenia. Czują, że tu jestem, skubańcy, czują. Sporo ich tu. On jakby patrzał tu na nas. Teraz jest okazja. Teraz go mamy. Trzeciego. Wtedy spróbujemy wydobyć sobie z nich może jakieś uzdrowienie nam wyskoczy. No mam taką przynajmniej nadzieję. Bo długo nie pożyjemy z takim stanem zdrowia tutaj. Bez możliwości uleczenia. W którą stronę pójdziesz? Dobra, mamy cię. Nie! Nie są takie głupie. On nie słyszy swoich kolegów, nie czuje pewnie. I teraz się zastanawia. Perek, zdobyto trofeum. Jest jedna apteczka. Jeszcze jedna jakby wypadła, by było świetnie. Amunicja, ją też nie pogardzę. To nie była oznaka, że ktoś jeszcze? Rozwalmy te gówna tutaj. Jeden nabój, nie? W magazynku. Tu będzie już ta karta? No mam taką nadzieję.
This must be the transport hub.
All systems operating within normal parameters. Error.
Amunicji przyjmijmy, że mamy Oj, wyszedłem, a kupmy sobie apteczkę.
The UJC is here for you. Wait for print to complete.
Drukowanie.
Remove item from print assembly.
Poza tym rozejrzyjmy się, bo w takich miejscach lubi być gdzieś na ścianie.
Looks like this will get me to the colony. Just hope Danny's there.
Co to jest?
No power. Bet those cables lead to a generator.
No. Karta dostępu, drodzy państwo, czyli teraz musimy się cofnąć. Oczywiście na sam koniec lubi ktoś tu wyskoczyć jeszcze, bo jak żeby to mogło być inaczej, że ktoś zawsze nam zostanie. No ale tym razem wydaje się tu być nadzwyczaj spokojnie. Ja bym chciał już do Dani. W dwójkę jednak raźniej. Chyba nie tak to miało wyglądać. Tu. Nie wiem po co jest... Aj. Nie wiem po co jest to zatwierdzanie X-em. Przeładujmy wszystko. Kompletnie niepotrzebne.
Dobra, mamy to. Z drzwi zdobyte. Dziwnie wkładał tą kartę. Lokalizuj reaktor mocy, a tu nie było tam, co przed chwilą byliśmy? Tak mi się przynajmniej wydawało. A jak tu wygląda droga? Teraz nie wiadomo, która jest główną drogą, a która będzie poboczną, nie? Klimatyczne są te tunele, to chyba jakaś kopalnia tak naprawdę. Dobra, dostaniemy żyćko pewnie.
Nice.
Nie? Chociaż jeden mniej zawsze, nie? Tego spróbujemy sobie ogarnąć od tyłu, chociaż tu nie jest najlepsze oświetlenie. To pewnie było przeznaczone na dwóch, tylko nam nie wyszło. A, ten drugi jest tam dalej, bo go szukam. Tylko kredyty i aż.
Ciężki wybór, oni muszą tutaj tak chodzić w kółeczko. Przynajmniej jednego musimy po cichu sobie ogarnąć. Nie zdążymy. Zauważy nas. Prawie jesteśmy w domu. Jeszcze jeden, jakby się go udało. No i jest tak, jak sobie wymarzyłem. Pozbierajmy wszystko, co z nich powypadało. Co prawda tego ostatniego nam się nie udało po cichu, ale to i tak duży progres w stosunku do tego, co mieliśmy odcinek temu. No idź do kolegi, idź, cwaniaczku. My sobie wyczekamy dobry moment. Nie? Jak patrzy na nich, nie? Równiutko trójeczka.
Powoli do przodu, jak to mówią, drodzy państwo. Oni się tu budzą po prostu. Oni śpią tu sobie ładnie. Ja nie wiem, co ich budzi. Przecież tamto by ich obudziło już dawno. W którą pójdziesz? Dobra, ciebie mamy. Hej. Ciebie zaraz weźmiemy, drogi panie. Ty nie wyglądasz na takiego sprytnego mocno. Myślę, że można ich równie dobrze ominąć. A zobaczcie, jednak spróbuję nas zrobić w konia. Chyba że on czeka, aż tam ten drugi podejdzie. Teraz będą tańczyć. Parabole tańczą, czy jak to było? No, odwróć się tylko na moment. Fajnie też, że w tej grze te ciała pozostają na miejscu, nie? Zresztą muszą, bo z nich jest zawsze coś do podniesienia. Ale nie w każdej grze jest to takie oczywiste. To chyba jeszcze nie koniec w tym korytarzu. Ja bym chciał, żeby on się skończył. On widzi mnie? Bo teraz nie wiem. Ale próbował nas zaskoczyć, drodzy państwo. W którą stronę on pójdzie, nie? To jest też ciężkie do ogarnięcia. Tylko żeby nikt nam nie wlazł na plecy. Niezdecydowany typ. Twardy jak skała. Taki skradankowy odcinek, ale dużo potworów. Próbujemy nowe techniki, można by było powiedzieć. Tam jeden stoi. Go byśmy mogli w zasadzie rzucić. To czy ja chcę?
Okej. Tu coś jest do podniesienia. To teraz jak tych gagatków tu załatwić, bo musimy przejść oczywiście tam do góry koło nich. Moglibyśmy po cichu to zrobić, ale zaryzykujmy. Skąd on? Po nim. Nie było lekko. Tego sobie ze ściany ściągniemy. Nie, no musimy się uleczyć, no bo przecież z takim stanem zdrowia to my nie damy rady tu daleko zajść. Martwi mnie, że te apteczki wyglądają, jakby były coraz gorsze. Aha, nie mamy. Dobra. To mieliśmy znaleźć stację zasilania. No kurde, no cholery dostaniemy z tymi, proszę państwa, wyskakującymi, no bo one zawsze mnie chwycą. Dokładnie, fuck. Dla pewności robimy to.
Nic z tej skrzynki nie wypadło? Serio, gro? Tu jeszcze wyskoczy z szafki? Nie? To wszystko zebrane. Dobra, spróbujmy sobie wydrukować przede wszystkim apteczkę.
Make a selection.
Znowu wyszedłem.
All systems operating within normal parameters.
Apteczka. Ile ona kosztuje, bo nie zwróciłem uwagi.
Notify the administrator with any concerns.
Ktoś patrzał?
Complete.
Dzięki, gro. 500. Droga rzecz. A tak bardzo cieszy. Dobra. Na górę. No wygląda...
Found the generator. I hope it still works.
No ja mam nadzieję, że nadal działa. Dwa, że jakoś się stąd teraz wydostaniemy do Danii. Nie odpadnie tobie nóżka? Kurde, my tam w dół musimy iść, tak? Tej skrzyni nie rozwalimy. Dobra, lecimy, lecimy. Ja wolę tak powoli się poskradać też tutaj. Bez zbędnych szaleństw. Czy tam na dół? Tam jest jakoś, powinniśmy móc się dostać. Ale to w takim razie skąd? Tu przez to się nie przecisnę, no nie ma szans. Więc co, pozostaje nam tu zeskoczyć? Serio? No nic innego, drodzy państwo, nie pozostaje nam jak tu zejść, ale tu jest mega strasznie.
Zdołamy ich tak wyrolować? Ich tam było za wielu, nie? Sami przyznacie państwo. Leżeć. No wejdź tu. Jezu! Widzicie, drodzy państwo, co się z nią dzieje? Jeszcze nerwy działały na tej ręce. Ja pierdzielę, to było przerażające. Creepy jak nie z tej ziemi. Tego pana tu byśmy chcieli jeszcze zbadać, czy czegoś nie ma dla nas. Ile tam mamy naboi? A serio? Gra sama mi przełącza? Musiałem sprawdzić, czy to tylko tu tak pokazuje, że nie ma tych naboi, czy jak to wygląda też. To jest przerażająco. Tu ich będzie więcej. Masz pałą w łeb, kolego.
Tego jeszcze tu zeksplorujemy. Serio nic? A, tu mieliśmy tą bombkę. Gdybym ja ją zauważył wcześniej też. Tędy chyba dalej. Kurde, ale że tamtym się udało uciec, tylko czy oni na nas tu gdzieś nie będą czekać? Przez to, że ich rozwalili, zostawiliśmy tam. Alarm? Maintenance. Spadamy stąd, spadamy. Ja już tu nie chcę być. Dobra, drodzy Państwo, tutaj zakończymy sobie ten dzisiejszy odcineczek i z tego miejsca będziemy kontynuować kolejny. Mam nadzieję, że uda nam się już uruchomić ten generator. Cześć!